Witam Was, kochani, jedziemy z tym wrzesień, październik, bo już mamy październik. Więc tak, robimy dzisiaj dla Strzelca, bo zostałam poproszona w komentarzu, więc zrobimy dla Strzelca. I kochani moi, pamiętajmy, że to nie jest kontynuacja tamtego. Zobaczymy, co same karty mają Wam do powiedzenia. E, może wypłynie jakaś sugestia dla kogoś. E, nie jest to dla wszystkich, pamiętajmy o tym, potraktujmy to z przymrużeniem oka. Także zobaczmy, co tutaj karty w energii mają do powiedzenia dla Strzelca. Może akurat Wam to coś pomoże, może Wam rozjaśni. Także sprawdźmy sobie, o czym będziemy rozmawiać. Zrobimy taką pierwszą energię. Ja dzisiaj jestem pod temat, słuchajcie, witch. <laughs> Śmieję się, że to taki mój uniform. Um, więc sprawdzimy sobie teraz tak, co tu się dzieje, Strzelczyku. Na ten wrzesień, październik, no już październik bardziej. Dobra, tak teraz tak, to, to, to. Decyzja. Kochani, chciałabym powiedzieć do Strzelca, akurat w tej pierwszej, y, pierwszym rozkładzie, który miał y, rozejście się z kimś i powrót, który miał smutek związany z tym partnerem czy partnerką, y, tęsknotę. No i tutaj jest jakaś decyzja. Jeszcze tego nie rozumiem, ale na pewno strzelec powinien taki słuchać, który się rozszedł i powrócił do kogoś. Może coś tutaj chce nam podpowiedzieć, więc zróbmy dla takiej osoby właśnie rozkład z zapytaniem, o co chodzi w tej sytuacji. Siła, noże w plecy. Kochani, jeżeli wróciliście do tej danej osoby, to tutaj karty pokazują, że owo dalej się nic takiego nie zmieniło. Dalej mamy jakieś nastawienie egoistyczne. W dalszym ciągu jest tutaj problem i niezmienność tej osoby. Może sobie to znowu potrwać trochę czasu, ale problem jest ten sam. Więc warto by było, żeby Was znowu ten, ta postać nie naciągnęła czasowo, to warto by było podjąć jakieś kroki, może wyegzekwować jakieś obietnice, no i sprawdzić, czy się ta dana osoba do tego dostosuje. Nie wiem, o czym ja mówię. Jest to po prostu dużo problemów, które Was wcześniej już drażniły i, które, i dla których mogliście się nawet rozejść z daną osobą. Więc jeżeli ta osoba się nie zmieniła, ale wróciła, no to Wam, sorry, ale zajmuje Wam czas i przestrzeń na coś nowego.
No i teraz tak. Ale też jest taka sytuacja trochę, że jest jeszcze jedna karta mówiąca o tym, że jak Wy macie w ogóle mówić o przyszłości ze sobą razem, jeżeli nie ma żadnej decyzji o zamieszkaniu ze sobą. Także mieszkanie, wiecie jak to jest, mieszkanie ze sobą wszystko wyciągnie na wierzch i to bardzo szybko, każde małe problemy. A więc nawet namawiam może na taką próbę, żeby szybciej się przekonać, czy naprawdę jesteście dla siebie stworzeni. Moje karty mówią, że nie, że coś Was faktycznie ze sobą łączy, coś Was ciągnie do siebie, ale jest w tym, jest w tym po prostu tutaj za dużo jakiegoś egoizmu danej osoby i takiego czegoś, że ta dana osoba nie chce się zmienić. Dla nikogo, jemu pasuje albo jej pasuje taka forma życia i on czy ona chcą tacy zostać. Więc jeżeli, jeżeli akurat tutaj nie zaakceptujecie danej osoby całkowicie, to tutaj z tego nic nie będzie po prostu. Ona musi być zaakceptowana. Zresztą nie po to się łączymy, żeby coś zmieniać w ludziach, tak? W naszych ukochanych. Łączymy się z tym złym, dobrym, ale musimy to zaakceptować po prostu. A jeżeli nie potrafimy, to nie każcie się zmieniać, bo tej osobie może być ciężko to zmienić. Tylko faktycznie może po prostu zamiast się gdzieś tam mm, przeciągać, kłócić, denerwować, to może czasami lepiej się nawet rozstać, podziękować sobie i znaleźć po prostu e, kogoś innego dla siebie. Ja nie mówię i nie zrozumcie mnie źle, że po prostu jak coś, to trzeba od razu ze sobą zerwać, ale widać, że akurat mówię to do osoby, która ciągnie to cały czas. Ciągnie się to za wami, więc popatrzcie tylko i przyspieszcie tą formę, czy ta osoba naprawdę się zmienia. Ja dzisiaj w spódnicy, kochani, więc mi niewygodnie trochę. <laughs> To gramy sobie film. Dobra, idziemy dalej, zobaczymy, co jeszcze chce nam się pokazać tutaj dla Strzelczyka. Z góry Was bardzo proszę o lajki, o komentarze, dlatego że to jest dla mnie taka forma, żeby sprawdzić, czy po prostu mam kręcić dalej. Gdzie... Po co mam coś robić, jeżeli gdzieś tam ludzie nie chcą, więc fajnie by było, żebyście mi dali poprzez to znać, czy mam kręcić późniejsze znowu um, te nasze horoskopy. Co tu mamy? Troszkę pracy, trochę miłości, trochę zdrowia, trochę przyjaźni. Zobaczmy. Na pracy. Do kogo będziemy mówić? Wiadomo, że do strzelca, ale do jakiego rodzaju tutaj strzelca? Praca dobra, zawieszona. Ja chyba chciałabym mówić do strzelca, który ma swoją własną działalność, ale zawieszony się czuje w miłości. Dziwnie, tak? Ja chcę zobaczyć, I ma taką decyzję pomiędzy jednym partnerem a drugim partnerem. I tutaj jest ta, ta działalność, taka praca, po prostu, że praca jest ok, ale ten strzelec ma jeszcze taki wybór, że może być z kimś innym i musi zdecydować. Więc nie wiem teraz, co ja sprawdzam, czy miłość, czy pracę. Więc chyba trzeba faktycznie się dokopać tutaj i zobaczyć, o co chodzi z pracą. Więc sprawdzę tą pracę dla strzelca, który ma swoją własną działalność. Dobra? Jak ona <clears throat> nam się pokazuje? Nie, że na przyszłość, ale czy jest może coś, jakaś informacja dla takiej osoby? Już sprawdzamy, kochani. Udźwignąć tutaj jest tak. Dobra, radzicie sobie finansowo. Cały czas gdzieś ta, te finanse są. Trochę Wam się nie chce już za bardzo. Może to taka, taki czas jesienny jest, że Wam się mniej chce robić. To jest zupełnie naturalne. Mm-hmm. Nie jesteście jeszcze na akurat taki strzelec. Nie jest jeszcze na etapie, żebym mówiła po prostu podnieście swoje kwalifikacje, zróbcie coś więcej, coś, coś zmieńcie. To nie jest jeszcze ten czas. Więc jedynie co bym chciała Wam przekazać na pracy, na tym biznesie, to to, by cały czas utrzymywać swoje kwalifikacje na zasadzie dobrej, wykonanej pracy, żeby cały czas dbać o tych ludzi, którym wykonujecie tą pracę. Coś tu jest takiego, że nie będę Was naciskać, że macie się przyłożyć do pracy, dlatego że Wy żyjecie bardziej jeszcze tą miłością jakąś, nie jesteście zainteresowani pracą tutaj. Więc to nie jest jeszcze ten dobry czas akurat dla takiego strzelca. Zaraz jeszcze dojdziemy do innych. Ale teraz tak, jeszcze właśnie na tej skomplikowanej miłości chciałabym zrobić dla strzelca takiego, który jest pomiędzy jednym uczuciem a drugim uczuciem. Hmm, dziwne, ale takiego, który po prostu nie może się na coś zdecydować. Czy powinien być z tą osobą, czy jednak ruszyć na coś nowego? Ja to zaraz sprawdzę. Czy to jest w ogóle pora dla Was taka? Mhm, zawieszenie. No widzicie, no nie bez powodu jest ta, właśnie w Was takie zastanawianie się nad tym. Coś jest niekomfortowego. To jest siła. Macie siłę, macie jakąś niezależność. Um, dźwigacie wszystko sami, więc tak naprawdę nie musicie się obawiać, że sobie nie poradzicie, kiedy zostawicie tego danego partnera czy partnerkę, bo tutaj jest poradzenie sobie ze wszystkim. Je, to ja podpowiem w taki sposób. Jeżeli partner czy partnerka mają nałóg, którego nie zmieniają, nałóg to może być alkohol, narkotyki, seksoholizm, pracoholizm, nie wiem, są różne nałogi, objadanie się, nie wiadomo co. Jeżeli Wam coś przeszkadza w tym nałogu i właśnie to jest ten problem, to tutaj niestety jest karta mówiąca o tym, że ta osoba nie chce tego zmienić, nie chce tego przeskoczyć, więc to Wy musicie ruszyć dalej. Jeśli chcecie mieć dobre życie, to musielibyście zdecydować i ruszyć po prostu dalej. No, Taka sugestia, nie musicie tego wykonywać w ogóle. Tylko sugeruję. Dogramy sobie. Dobra, kochani, i na... Sprawdzimy na miłości. Zobaczymy, co tam się dzieje jeszcze. No, dla jakiej? Ta, jaka ta informacja? Dla kogo? Zawieszenie, żal, co to jest w ogóle tutaj? Um, nie wiem, czy to nie będzie się tyczyło do mężczyzny strzelca. Zawieszenie, żal w trakcie rozejścia się, ale jeszcze ją kochasz? Hmm. Decyzja do podjęcia. Sprawdźmy to. Sprawdź to dla osoby. No męska energia dużo, no, no ale też to może chodzić o mężczyznę. To jest tak, sprawdzę to dla strzelca, dla osoby, która mm, jest jakby w trakcie rozwodu, rozejścia się, jest kłopot bardzo mocny, jest za dużo żali się nazbierało. Zaraz zobaczymy. Nie wiem, czy to nie jest do mężczyzny bardziej, ale sprawdźmy. Dla kogo to jest? Uspane małżeństwo, uspana ta relacja jest, już długo to trwa. Chyba mówimy do kogoś, kto jest w bardzo długiej relacji. Um, co tu jeszcze jest? Zawieszenie, no właśnie, zawieszenie i brak siły już, żeby walczyć w ogóle. Ta, ta, ta druga osoba, druga połówka. Ja bardziej myślę, że to chodzi o kobietę, nie chce już walczyć o tą relację. No już z tym, no nic się nie da za bardzo zrobić, wam powiem. To wy żyjecie jeszcze w jakiejś iluzji, że to może się da naprawić. A tu jest karta mówiąca o tym, że wrzesień w ogóle jest takim rozpadem tego wszystkiego. Także może was, do was przyjść jeszcze informacja, że, że, że ta osoba naprawdę tego już nie widzi. Brzydka karta mówiąca o tym, że coraz bardziej będziecie otwierać oczy i budzić się, że, że będąc w tej relacji takiej uspanej, gdzie nie okazujecie sobie miłości, najważniejsze będzie już w tym momencie faktycznie rozstać się może z szacunkiem jeszcze, z godnością, niż po prostu być w czymś, gdzie to już po prostu jest, no nieżywe to jest po prostu między wami. No, brzydka akurat wyszła nam karta. Zobaczmy na zdrowiu. E, tutaj ciekawe, do kogo to będzie. Hmm. To jest na zdrowiu. Czy u kobiety. Trochę tak, dwie rzeczy mam. Strzelcu, no widzicie, no to jest ciężko powiedzieć do wszystkich, ale karta, to jest karta przeważnie smaku, węchu, wzroku, uszu. Więc chciałabym, żebyście sobie tylko pomyśleli, czy coś Wam już gdzieś tam się nie dzieje i że czy nie trzeba by było sprawdzić. I jeszcze mogą na jakieś bóle głowy albo, albo zawroty głowy być, więc to nie jest choroba. Moim zdaniem to może być brak okularów. Ale jest jeszcze druga karta, kobiety w rodzinie, ale to bardziej pasuje mi na dziecko. O co chodzi z dzieckiem strzelca?
Wiadomości, telefony, życie online. Tylko do takiego dziecka mówię. Ta jeszcze ta dziewczynka, bo to jest dziecko, dziewczynka, chciałaby najchętniej wyjść z domu, uciec, sprawia problemy. Jeżeli jakiś strzelec ma taką właśnie córkę, e, która po prostu jest totalnie odcięta od, e, od ciebie i żyje swoim własnym życiem, to no słuchajcie, no każdy jest indywidualny. Ciężko mi z mojej strony Wam powiedzieć po prostu, że macie coś zrobić, czy nie macie. Moim zdaniem świat w telefonie u niej akurat jest y, małym zagrożeniem. Malutkimi krokami bardzo będzie ciężko, bo ona naprawdę się zamknęła na wszystko, ale malutkimi krokami trzeba będzie po prostu więcej czasu z nią, z tą córką spędzić. Także jest taka sugestia, żeby zbliżyć się emocjonalnie. Więc jeżeli wy wyrywacie telefon, ograniczacie jej przestrzeń, to będzie coraz więcej złości, kłótni i nienawiści. Więc nie ograniczałabym, nie zabierałabym, bo akurat tutaj te dziecko wygląda, jakby miało charakter jak swój, więc co najwyżej bym tylko pomyślała innym sposobem, żeby delikatnie wbić się trochę do tej jej świata. I wtedy dzięki temu możesz coś zmienić na przyszłość u niej, dać jej po prostu jakieś wsparcie i to nie może być jednorazowe. Ja sobie tylko dogram. Nie może to być jednorazowe po prostu tam zainteresowanie. To powinno być solidne, gdzieś tam rutynowe spędzanie czasu z córką. Więc no taki tylko daję przykład. Na przyjaźni, czy mamy coś tutaj na przyjaźni? Słuchajcie, na przyjaźni pokazało się coś zupełnie innego. Pokazało się mieszkanie u strzelca, bądź to jest praca. Zaraz właśnie sprawdzę, bo karty przyjaźni przejęły mi karty mieszkania bądź pracy. Dla jakiego strzelca to mówimy? No znowu dom albo praca. Zaraz sprawdzimy, co tu się dzieje. Nowa, kochani, ktoś tutaj zamyka stare, otwiera nowe. Albo to chodzi o dom, do którego się wprowadzicie, albo już dostaniecie klucz na wrzesień, albo to chodzi o nową pracę, która wrzesień jest idealnym momentem na to, żebyście już faktycznie e, przeszli do nowej pracy. Coś się dzieje bardzo pozytywnego, nowego, dostaniecie tą pracę, czyli informacja dla strzelca, który czeka na nową pracę albo czeka na klucze, tak już za chwilę. Także bardzo ładna karta. Coś będzie wasze. Jest bardzo dużo radości przy tym, chociaż się mocno boicie, bo jest też karta takiej oceny sytuacji, że, yy, że znowu coś nie wyjdzie. Negatywne nastawienie jest tutaj, więc zmieńcie nastawienie, proszę. E, Zobaczmy, co dalej. Mhm. Weźmiemy sobie takie bardziej przyszłościowe karty i już sprawdzamy. Zrobimy sobie takie, wyłożymy trzy karty i one będą współgrać razem ze sobą.
Czyli jedna, druga i trzecia. I te trzy karty mają informację ogólną. No pamiętajmy, że to nie jest rozkład cały, nie jest indywidualny, to jest tylko gdzieś tam takie ziarenko w tym wszystkim. Więc co na ten wrzesień, październik w tych trzech kartach się dowiadujemy? Nowe tutaj to, zamknięte oczy. Słońce, nowe, dobre, chociaż tego nie widać. Jakby to, no mało szczegółów, bo tu jest tylko tak, coś świeżego, coś dobrego, coś pięknego. To jest coś takiego, gdzie naradza się dziecko, wszyscy się cieszą. Coś się w tobie, strzelcu, naradza, jakaś przemiana jest piękna, tylko ty jeszcze tego nie widzisz, bo to są zamknięte oczy. Stoisz, nie widzisz. Trzeba byłoby się zastanowić. A może zwłaszcza to jest do strzelca, który tak naprawdę wrócił do tego związku? Czy ty się, strzelcu, nie czujesz, że ty się już zmieniłeś? Że ty się odbudowałeś? I tak naprawdę już nie pasujesz do tego, co było? Trzeba by było się zastanowić, bo ty tego nie widzisz, a ta dobra przemiana i siła w tobie już jest. Także coś fajnego się dzieje w tobie. Ale teraz tak, każda ta karta ma jeszcze indywidualne znaczenie, więc zobaczymy, co jest pod tą kartą dziecka nowego, dobrego. No może nie dobrego, tylko po prostu dziecka i nowego. I zaraz zobaczymy, dodamy sobie do tego dwie karty. A mi jeszcze jedna sobie pozwolę. No i nie, zabieram, bo ona mi psuje. Więc tak, w tych kartach jest dla strzelca sytuacja związana z pracą, coś nowego. Kochani strzelcy, jeżeli Was męczy sytuacja w pracy, a jest tutaj takie, to są noże nad głową, czyli już o tym śnicie, już macie, yy, albo w ogóle macie słaby sen związany z pracą, coś Was denerwuje, naprawdę jest to pod kartą nowego. Warto by było się zastanowić, żeby wyjść z pracy i poszukać czegoś. Jeżeli my tą kartę mamy, to ja już wiem, że Wy tą nową pracę dostaniecie, tylko po prostu musicie w to uwierzyć. Jest załamanie już, jest taki ciężar związany z pracą, jest zmęczenie, więc warto by było, tutaj jest tak, albo po prostu nie chcecie całkowicie rzucać tej pracy, więc warto by było też może dorzucić coś do pracy, żeby ją troszeczkę zmienić, żeby troszeczkę sobie zrobić taką e, nową sytuację. Dajmy przykład. Nawet jeżeli jest ktoś fryzjerem, no to na przykład jest tutaj taka alternatywa, że może przydać się wyjść na dwa trzy dni do pracy gdzie indziej, do ludzi. Albo alternatywa zrobić może sobie teraz jeszcze jakiś kurs inny, żeby wykonywać nie tylko te włosy, a na przykład coś innego. Czy to samo tyczy się mężczyzny? Pracujesz na przykład na taksówce cały czas, to może warto by było, jeżeli ta praca Cię tak mocno przygniata, zrobić coś po prostu troszeczkę innego. Także jest warto się trochę przekształcić, dobra? Żeby od jednego odpocząć i wejść w drugie. E, dogramy sobie. Dobra. I mamy tą drugą kartę. To jest taka po prostu dobra wiadomość. Coś Wam może przyjść dobrego do domu, może sytuacja, może jakaś um, Może to być wiadomość, ale to może być też sytuacja dobra rodzinna. Zaraz zobaczymy, dodając dwie karty. Coś dobrego. No u Was się kończą złe rzeczy. Albo inaczej można to nazwać. Nawet jeżeli się rozstajecie, to jest to dla Was dobre. Jeżeli ktoś odczuł te noże w plecy, odczuł, poczuł się zraniony, przygnieciony i to już trochę długo trwa, albo cały czas jakaś sytuacja go raniła, no to to jest pod dobrą kartą mówiącą o tym, że wrzesień przynosi powiew świeżości. Nawet jeżeli będzie wyglądało to, że jest totalnie kiepsko i źle i wszystko się sypie, to jest to dla Was dobre. Taka informacja. Trzecia karta, rzeczy, których nie widać. Czegoś, czego jeszcze nie zauważasz, Strzelcu. Partnerstwa. I to jest pokazane, że jeżeli stoimy w miejscu, nie mamy jeszcze nikogo, albo jesteśmy nawet w związku, ale na przykład kiepskim, to czego jeszcze nie widać? Właśnie tego nowego partnerstwa, które już jest w zasięgu ręki. Nie powiedziałabym, że to jest październik do końca, bo przeszkadza mi tutaj w tym wszystkim jeszcze taka karta mówiąca o bardziej czterech miesiącach, ale powiedziałabym, że do końca roku powinieneś, e, Strzelcu, po prostu coś się wydarzy nowego, fajnego. Super, niech tak będzie. I teraz tak, nie uciekajcie mi jeszcze. Zobaczymy sobie taką kartę przesłania dla Was. Wyciągniemy jedną kartę. Oczywiście sugeruję indywidualnie sobie ją odczytać poprzez obrazek, a ja po swojemu ją dla Was przeczytam, dobra? Także jakie ma dla Was znaczenie ta karta na październik? Mamy tak, taki obrazek. Musicie sobie pooglądać, co on dla Was może znaczyć. Dla mnie, no słuchajcie, tutaj widać jak po prostu bykiem, że ta kobieta jest obciążona, pewnie przyzwyczajona, ale obciążona. I tutaj właśnie to przyzwyczajenie. Starajcie się zobaczyć, czy Wy czasami nie przyzwyczailiście się do ciężaru, który nosicie, a który jest zbędny. Dlaczego? Dlatego, że tak naprawdę ona nosi nie jedzenie, zakupy. Ona nosi jakby cały świat. Wszystkie rzeczy, które niepotrzebne. To są takie chwasty, rośliny. Wszystkie rzeczy, które są niepotrzebne. Starajcie się wyrzucić niepotrzebne sprawy innych ludzi, e, przygniatające Was problemy. Wy nie musicie tego nosić. Nawet jeżeli coś się strasznego wydarzyło, postarajcie się tego nie brać ze sobą. Jutro jest następnym dniem. Jutro jest po prostu kolejną kartką, czystą. Więc starajcie się nie przenosić tego dzisiaj na jutro. Nawet jeżeli mi powiecie, łatwo ci mówić, to zmieńcie coś jutro. Starajcie się przenieść mniejszy syf, mniejszy bałagan na ten jutrzejszy, na ten jutrzejszy dzień. Tego Wam życzę. Wszystkiego dobrego i dajcie znać, czy robić kolejne mini horoskopy dla Was. Buziaki!